Głoszenie Ewangelii. Ave Maria. Witaj, Maryjo, Święta Boża Rodzicielko, Matko Jezusa i moja Matko. Przyszedł dzień, przyszedł czas modlitwy, o który Jezus prosił przez Ciebie, dobra Matko. Czas modlitwy wynagradzającej wszelkie bluźnierstwa i zniewagi, które ranią boleśnie Twoje niepokalane serce, Maryjo. Kocham Cię. Pragnę Cię pocieszać. Pragnę, jeśli tylko jest to możliwe, przynosić ulgę w cierpieniu Twemu niepokalanemu sercu, które tak bardzo kocham, w które pragnę się wpatrywać, w którym pragnę się ukryć. I w tym ukryciu, w cieple i czystości Twego matcznego serca pragnę kochać Jezusa, spełniać najświętszą wolę Boga i służyć moim bliźnim, zwłaszcza tym, którzy żyją z dala od Boga, których zbawienie jest zagrożone. Dzisiaj, jak w każdą pierwszą sobotę miesiąca, odpowiadam na Twoje wezwanie, Pani Fatimska, i oddaję Ci w intencji wynagrodzenia czas piętnastu minut medytacji. Maryjo, ucz nas prawdziwej, płynącej z wiary medytacji Bożych tajemnic. Nikt lepiej od Ciebie, Matko, nie poznał Jezusa. Nikt nie był bardziej zjednoczony z Bogiem i wypełniony Duchem Świętym. Dzisiaj pragnę rozważać trzecią tajemnicę światła. Głoszenie Królestwa Bożego i wzywanie do nawrócenia. Choć nie pojawia się w nazwie tej tajemnicy Twoje imię, Maryjo, przecież jesteś w niej obecna. Jezus z Twojego domu wyszedł głosić Ewangelię, od Józefa i od Ciebie. Jako człowiek uczył się wiary, modlitwy, życia Bogiem w codzienności. Zanim poszedł głosić prawdę zbawienia, Pan Jezus przez trzydzieści lat żył z Tobą, Maryjo, pod dachem rodzinnego domu. Tylko Ty znasz tajemnicę życia ukrytego Jezusa. Razem z Nim ukryłaś się i Ty, Maryjo. Nie wiemy prawie nic o tym czasie życia Jezusa w domu rodzinnym. Nie wiemy, jak Ty, Maryjo, przeżywałaś te dni.
Czy stawiałaś sobie pytanie, kim jest Jezus? Co myślałaś, Maryjo, w tamtym czasie w Nazarecie o słowach, które usłyszałaś od anioła Gabriela? Tego dowiemy się zapewne w niebie. Ale mamy pewien ślad tego, co czyniłaś. W Ewangelii według świętego Łukasza, w której opisał on znalezienie dwunastoletniego Jezusa w świątyni, Łukasz napisał: lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. Tak, Maryjo, Ty nieustannie myślałaś i medytowałaś o sprawach Bożych, dlatego kiedy przyszedł czas i Jezus opuścił Nazaret i dom rodzinny, aby stać się wędrownym rabbim, byłaś na to gotowa. Czy cierpiałaś, żegnając Jezusa? Myślę, że tak. Bo przecież każda matka cierpi, gdy jej dziecko odchodzi z domu, aby zacząć żyć własnym, dorosłym życiem. Wiele matek złączonych silną więzią ze swoimi dziećmi odczuwa ich przeżycia nawet na odległość wielu tysięcy kilometrów. Twoja, Maryjo, więź z Jezusem jest o wiele silniejsza. On jest Bożym Synem, a Ty jesteś Jego matką. Kochasz Jezusa sercem niepokalanym, wolnym od wszelkiego grzechu i przywiązania. Twoje zjednoczenie z Jezusem przewyższa wszelkie nasze wyobrażenia i możliwości zrozumienia. Ty, Maryjo, swym matczynym sercem przeczuwałaś i odczuwałaś wszystko, co przeżywał Jezus. Nie byłaś przy Nim obecna fizycznie wtedy, gdy Jezus nauczał, ale duchem, sercem, myślą, pragnieniem i miłością. Byłaś z Nim zawsze. Twoje delikatne serce przeżywało każdą radość i współodczuwało każdy jego ból. Były też chwile, które przeżywałaś razem z Jezusem. Przecież to właśnie w synagodze w Nazarecie Jezus czytał fragment z księgi Izajasza i powiedział, że właśnie na nim spełniają się zapowiedzi proroków. Dał swoim ziomkom wyraźnie do zrozumienia, że jest Synem Bożym. A co oni z tym zrobili? Wyrzucili Jezusa z synagogi, a nawet chcieli go zaprowadzić na zbocze góry, aby strącić w dół, aby zabić.
Czy byłaś, Maryjo, wtedy w synagodze? Tego nie wiemy. Jeśli nie byłaś obecna, na pewno szybko doszły do ciebie wiadomości o tym, co się wydarzyło, o odrzuceniu Jezusa, o tym, jak Jego rodacy Nim wzgardzili. Jak wielki ból musiał wtedy przeszyć twoje niepokalane serce. Twój syn został wzgardzony i odrzucony w tej samej miejscowości, w której anioł Gabriel zwiastował jego narodzenie. Ty wiedziałaś, kim jest Jezus. Wiedziałaś, jaką miłością darzy każdego człowieka, jak kocha swoich rodaków i jak on cierpi z tego powodu, że w swoim domu, w swojej ojczyźnie jest nierozumiany i odrzucony. Wiedziałaś, Maryjo, że ci, którzy odrzucają Jezusa, zamykają się na miłość Boga i na dar zbawienia, a otwierają serce na wieczne potępienie. Modliłaś się, Maryjo, na pewno modliłaś się za tych, którzy nie rozumieli Jezusa, nie umieli Go przyjąć, aby przejrzeli, aby przyjmując łaskę wiary, której Bóg hojnie udziela, weszli na drogę zbawienia, aby krew Zbawiciela, która za nich będzie przelana, nie była zmarnowana, aby ofiara Jezusa przyniosła tysiąckrotne owoce. Wiedziałaś, Maryjo, że Jezus, głosząc Ewangelię, wędrując po drogach Ziemi Świętej, spełnia wolę Ojca. Jak Jezus. Zgadzałaś się na wolę Boga i żyłaś po to, aby spełnić ją we wszystkim. W tym pragnieniu byłaś błogosławiona, to znaczy szczęśliwa. I choć ludzie nie rozumieli i po wielokroć nadal nie rozumieją, jak bardzo Jezus cię kochał i kocha, ty wiedziałaś, że żadne Jego słowo nie znieważa cię, nie pomniejsza twojej roli matki Syna Bożego. Zapewne pamiętasz, Maryjo, to zdarzenie, które opisał między innymi święty Marek w swojej Ewangelii. Tymczasem nadeszła jego matka i bracia i stojąc na dworze posłali po niego, aby go przywołać, a tłum ludzi siedział wokół niego, gdy mu powiedzieli: oto twoja matka i bracia na dworze szukają ciebie.
Odpowiedział im: Któż jest moją matką i którzy są moimi braćmi? I spoglądając na siedzących dokoła niego, rzekł: Oto moja matka i moi bracia, bo kto pełni wolę Bożą, ten jest mi bratem, siostrą i matką. Co czułaś, Maryjo, słysząc takie słowa Jezusa? Czy poczułaś się jakoś pominięta, niedoceniona? Żadną miarą. Twoje serce biło w rytm serca Jezusa i wiedziałaś, że te słowa są skierowane do ciebie, że w nich Jezus ukazuje twoją prawdziwą wielkość i godność. Godność matki według ciała, która stała się oblubienicą i uczennicą według Bożego Ducha. Jakże bardzo musiały ucieszyć cię te słowa Jezusa. Zapewne i te słowa wzięłaś do swojego serca i rozważałaś je długo. Pozwól więc, Maryjo, że ja, aby pojąć bardziej znaczenie tych słów, zatrzymam się nad ich treścią. Bądź, Maryjo, ze mną i spraw, aby zamyślenie według rozważania świętego Augustyna pomogło mi bardziej Cię poznać i bardziej pokochać. Święty Augustyn mówił: proszę was, moi bracia, rozważcie starannie przede wszystkim to, co powiedział Pan, wyciągając dłoń ku uczniom. Oto matka moja i moi bracia, bo kto pełni wolę Bożą, ten jest mi bratem, siostrą i matką. Czyż może nie pełniła woli Ojca Maryja Dziewica, która dała wiarę słowom anioła i przez wiarę poczęła i została wybrana, żeby za jej pośrednictwem narodziło się pośród ludzi nasze zbawienie? I została stworzona przez Chrystusa, zanim narodził się z niej? Święta Maryja Dziewica pełniła wolę Ojca w najwyższym stopniu. Większa zaś jej zasługa polegała na byciu uczennicą Chrystusa, bardziej niż matką Chrystusa. Większym szczęściem jest bycie uczennicą Chrystusa niż matką Chrystusa. Maryja jest błogosławiona, ponieważ nosiła w swoim łonie nauczyciela, zanim go porodziła. Jakże wielką mam wdzięczność względem świętego Augustyna za to jego rozważanie o Tobie, Maryjo. Moje serce, jak ufam, oświecone łaską Ducha Świętego, przeczuwa, że Twoja radość i szczęście, gdy usłyszałaś Jezusa nauczającego, że Jego bratem, siostrą i matką są ci, którzy pełnią wolę Bożą, zrodziło się z pewności, że każdy, tak jak Ty, Maryjo, przez wiarę i przez pełnienie woli Bożej może być całkowicie zjednoczony z Jezusem. Nikt z nas nie dostąpi łaski Bożego Macierzyństwa. Żadna inna kobieta poza Tobą, Maryjo, nie pocznie z Ducha Świętego i nie urodzi jak małe niemowlę. Ale każdy z nas, każdy człowiek, każda kobieta i każdy mężczyzna może być uczniem Jezusa, Jego bratem, siostrą, matką, przyjacielem na sposób duchowy. O Maryjo, jak wielka musiała być Twoja radość, gdy w pełni ujrzałaś, że Bóg każdemu pragnie udzielić pełni łask i każdego powołuje do całkowitego zjednoczenia z Bogiem. Maryjo, ucz mnie, proszę, takiej wiary, wiary w nieskończoną miłość i miłosierdzie Boże, które nikim się nie brzydzi, nikogo nie odrzuca, nikogo nie potępia, ale pragnie każdego przytulić do serca, każdego zbawić i uświęcić. Maryjo, gdy poznaję Jezusa głoszącego Ewangelię, jednocześnie odkrywam prawdę, że Ty w pełni żyłaś tym, co Jezus głosił. Jednocześnie widzę, że Twoje w pełni ewangeliczne życie było proste, ubogie, zwyczajne, jak codzienność i wypełnione wszystkim, co ludzkie. Maryjo, jak każdy człowiek doświadczałaś radości i smutku, cierpienia i szczęścia.
Ale Twoja tajemnica polega na tym, że w każdym doświadczeniu, w każdej sekundzie życia byłaś całkowicie skupiona na Bogu, na Jego woli i Jego pragnieniach. Niestety, muszę wyznać ze wstydem i żalem serdecznym, ze skruszonym sercem, że ja zbyt często skupiam się na sobie, na swoich pragnieniach, myślach, bólach, cierpieniach, radościach. Maryjo, Matko moja, proszę, wyzwól mnie ze mnie. Pozwól mi oderwać się od siebie i całkowicie skupić się na Jezusie. Naucz mnie, Maryjo, żyć Ewangelią. Naucz mnie szukać, rozeznawać i spełniać wolę Bożą. Wiem, Maryjo, że Ty możesz mnie nauczyć życia wewnętrznego, życia w pełni oddanego Bogu, aby we mnie i we wszystkich ludziach świata wypełniła się tajemnica głoszenia Ewangelii i łaski nawrócenia. Kocham Cię, Maryjo. Amen.